Cześć, nazywam się Natalia Kościńska i właśnie słuchacie kolejnego odcinka Słowiańskości. W dzisiejszym odcinku poruszę temat, który rozgrzewa wyobraźnię wielu osób interesujących się słowiańszczyzną i tych osób, które interesują się też historią Polski. Mowa mianowicie o Wielkiej Lechii. Wielka Lechia to konstrukt bardzo ciekawy z wielu powodów i dzisiaj chciałabym przytoczyć kilka teorii, które głoszą zwolennicy tejże właśnie Wielkiej Lechii na temat jej powstania, na temat historii Polaków, historii Polski. Czym w ogóle jest Wielka Lechia i skąd ona się wzięła? Może zacznijmy od powodów, dla których powstają takie teorie. Problem z historią jest taki, że naszą wiedzę możemy opierać przede wszystkim na znaleziskach archeologicznych oraz na różnego rodzaju źródłach pisanych, z których nie zachowało się jakoś bardzo dużo. Zwłaszcza jeżeli weźmiemy pod uwagę to, na jakich materiałach pisano, w jaki sposób przechowywano księgi, innego rodzaju zwoje, trudno się dziwić, że nie ma ich zbyt wiele. Im więcej mija czasu od danego momentu, tym trudniej jest nam zrekonstruować wydarzenia, które wtedy miały miejsce. Nie zmienia to jednak faktu, że wiele osób jest bardzo mocno zainteresowanych tym, skąd pochodzimy, skąd się wzięliśmy i po prostu chce szukać swoich korzeni. Dla tych osób odpowiedzi, które przynosi nam nauka, bardzo często są niewystarczające i próbują znaleźć coś na własną rękę. Efektem takich poszukiwań jest właśnie teoria na temat Wielkiej Lechii. Powodem, dla których te pseudonaukowe teorie spiskowe dotyczące Wielkiej Lechii są popularne, jest też to, że one przynoszą dosyć proste, atrakcyjne odpowiedzi. Nauka mówi nam, że wielu rzeczy nie wiemy i możemy się ich dowiedzieć, możemy je rekonstruować, natomiast pseudonauka mówi, że ale jak to, to wszystko wiadomo, a jeżeli nie wiadomo, to znaczy, że ktoś to ukrył. No niestety nie jest to prawda. Chcielibyśmy wiedzieć więcej, ale wiemy tylko tyle, na ile pozwalają nam ocenić zdobywane, znajdowane materiały, źródła, teksty. W dodatku nauka bardzo często stawia dużo pytań. Czym w ogóle jest Wielka Lechia? Jakie to są teorie? Zwolenników tych teorii nazywamy turbolechitami bądź też turbosłowianami, dlatego że oni uważają, że Słowianie bądź też Lechici, czyli bezpośredni potomkowie Polaków, utworzyli kiedyś wielkie imperium, o którym dzisiaj wiemy niewiele, a wszystko przez wielki germańsko-watykański spisek, który sprawił, że wszystkie źródła i wszystkie materiały, jakie istniały na jej temat, zostały spalone, zniszczone. Te teorie bywają czasami naprawdę fantastyczne. Co ciekawe, to wcale nie jest nowość, dlatego że o Wielkiej Lechii bądź też podobnych fantastycznych teoriach pisano już w dziewiętnastym wieku, nawet jeszcze wcześniej. W czasach, kiedy szukano również jakiegoś potwierdzenia, skąd się w ogóle Polacy wzięli, potwierdzenia jakiejś naszej państwowości, powstawały naprawdę różne podejścia i różne poglądy na ten temat. Wiele z tych teorii dziewiętnastowiecznych, a właściwie wszystkie, zostały obalone właściwie od razu.
jeszcze w dziewiętnastym wieku. Nie przeszkadza to jednak dzisiejszym zwolennikom Wielkiej Lechii, żeby z nich korzystać i traktować je jako dowody na potwierdzenie ich równie fantastycznych tez. Jakie są przykładowe teorie dotyczące istnienia Wielkiej Lechii? Przykładem takiej teorii, którą przypomina dzisiejsza Wielka Lechia, jest chociażby to, że Polacy wywodzą się od Sarmatów. To na pewno pamiętacie z lekcji historii, kiedy była mowa o tym, jak to polska szlachta określała się dumnym mianem Sarmatów i wywodziła swoje pochodzenie od takiego starożytnego ludu. I ta teoria tak naprawdę jest cały czas żywa, ponieważ jedna z tych funkcjonujących dzisiaj mówi o tym, że właśnie ci Sarmaci, czyli protoplaści przodkowie narodu polskiego, pochodziły z Wyspy Wielkanocnej i tam z wyspy na wyspę, potem po kontynencie dotarli do Europy, a po drodze rozpropagowali swój język. Inna jest taka, że Wielka Lechia, czyli Wielkie Cesarstwo, Wielkie Imperium, które rozciągało się tutaj prawie na całą Europę, na pewno Europę Wschodnią, zahaczało także o Azję i czasem o Afryce, pokonało Aleksandra Macedońskiego w wojnie, ale czasami mówi się też, że to Aleksander Macedoński był Lechitą, był Słowianinem, był jednym z nas. Oprócz tego kolejnym takim przykładem propagowania turbolechickich teorii jest to, że Bolesław Chrobry był cesarzem. No ale dzisiaj już doskonale wiemy, że tak nie było i że został koronowany jedynie na króla. Zwolennicy Wielkiej Lechii uważają też, że dzisiejsi naukowcy twierdzą, że Polacy zeszli w drzew w dziewięćset sześćdziesiątym szóstym roku, czyli wtedy, kiedy szacujemy mniej więcej chrzest Mieszka Pierwszego i jego dworu. I to, że podkreślam tutaj, że to był chrzest Mieszka Pierwszego i jego dworu, jest bardzo ważne, bo trudno w ogóle mówić o Polsce jako takiej w tym czasie. Wiemy, że było to jakieś państwo Piastów i materiały i źródła mówią nam, że ono istniało na pewno w okolicach połowy dziesiątego wieku. Natomiast jeżeli chodzi o jakieś kwestie związane z państwowością czy organizacją takiej właśnie struktury, no to niestety tych informacji tutaj nie mamy. Wiemy natomiast, że ludzie żyli na tych terenach, na terenach Polski także i wcześniej, ponieważ mówią nam o tym znaleziska archeologiczne z tego okresu, które są odnajdywane na tych terenach. Można powiedzieć, że w tym momencie obaliłam pierwszy z zarzutów zwolenników Wielkiej Lechii dotyczących ukrywania i fałszowania historii. Nie było to trudne. Wśród najciekawszych teorii, które mówią o początkach państwa polskiego, chyba najbardziej przypadła mi do gustu ta, w której tłumaczy się nazwę miejscowości Betlejem, tak, tej miejscowości, w której urodził się Jezus, jako nazwy pochodzącej od imienia Lech. Betlejem, Betlehem, no to mamy tam przecież jakiegoś Lecha. I w ramach tych teorii oczywiście ogłasza się, że Jezus jak najbardziej był Lechitą, był Słowianinem, był Polakiem w związku z tym, ale także uważa się, że Izrael powinien nam zapłacić jakieś reparacje właśnie za to, że okupuje w tym momencie Betlejem, który jest przecież lechicką miejscowością.
Tego typu bzdur jest w tych teoriach naprawdę bardzo dużo. Zahaczają one czasami nawet o takie absurdy jak to, że cywilizacja lechicka została w jakiś sposób stworzona z pomocą kosmitów. Pojawiają się tam Atlantydzi i pojawia się wiele innych naprawdę fantastycznych poglądów i uzasadnień, co jest całkowicie niesamowite. Skoro Betlejem wchodziło w granice Wielkiej Lechii, to możemy sobie wyobrazić, jak wielkie było to mocarstwo. No i teraz pytanie, skoro ono było takie wielkie, no to dlaczego nic o nim nie wiemy? I dlatego dopiero zwolennicy tej teorii przychodzą i mogą nas oświecić. No, na to też jest odpowiedź. To wszystko spisek. Spisek germańsko-watykański, ponieważ w dziewięćset sześćdziesiątym szóstym roku, kiedy zmuszono Mieszka Pierwszego do tego, aby przyjął chrzest, zniszczono również wszystkie materiały, wszystkie informacje, które mogłyby potwierdzać istnienie Wielkiej Lechii. I, co ciekawe, niszczy się je do tej pory. Trzeba przyznać, że taka wizja historii polskiej, w której nasi protoplaści, nasi przodkowie byliby naprawdę wielkim narodem i stworzyliby wielkie mocarstwo, jest naprawdę, naprawdę kusząca. I ja nawet w pewien sposób rozumiem ludzi, którzy w to wierzą i którzy szukają tych informacji. Tym bardziej trudno im się dziwić, że kiedy ktoś jest zainteresowany tematem słowiańszczyzny, czy w ogóle początków państwa polskiego i wchodzi do księgarni, kieruje się na dział historia i co tam widzi? Książki pod tytułem Słowiańscy królowie Lechii i tak dalej, i tak dalej. Książki, w których autorzy piszą właśnie o takich bzdurach, no niestety muszę to tak nazwać, możemy znaleźć na dziale historia. A w momencie, w którym sięgają po te książki osoby, które nie są przygotowane tak naprawdę do krytyki źródeł, bardzo łatwo mogą w to uwierzyć, tym bardziej, że to naprawdę atrakcyjna wizja. No ale skąd my wiemy, że są to bzdury? Ot chociażby stąd, że jeżeli ta Wielka Lechia faktycznie byłaby aż tak wielkim mocarstwem, jak to jej zwolennicy przedstawiają, to myślę, że znaleźlibyśmy na ten temat bardzo dużo materiałów. No to znaczy nie udałoby się jej przemilczeć. Pojawiałyby się te materiały, pojawiałyby się te informacje w źródłach pisanych z różnych ziem, z różnych narodów, choćby dlatego, że w jakiś sposób musielibyśmy z nimi koegzystować, czy to prowadząc wojny, czy pertraktacje handlowe, cokolwiek. Tymczasem nie ma takich źródeł, nie ma żadnej takich informacji, która by dawała choć cień nadziei, że taka Wielka Lechia istnieje. No oczywiście przychodzi nam tutaj znowu cały czas ten sukurs wielki spisek i zniszczenie tych wszystkich materiałów, tylko zastanówmy się, czy to byłoby możliwe, żeby zniszczyć absolutnie wszystko, nie tylko w Europie, ale w Afryce, w Azji, właściwie w większości świata, pomijając Ameryki. Byłby to, myślę, pewien problem, dlatego trudno sobie wyobrazić, że coś takiego jednak doszłoby do skutku. No dalej, skoro, jak zwolennicy Wielkiej Lechii twierdzą, że wszystko zostało zniszczone przez Watykan, czyli generalnie przez Kościół, to dlaczego potwierdzenie swoich teorii znajdują na przykład w kronikach Wincentego Kadłubka, który był przecież duchownym, był biskupem, mało tego, on cieszył się naprawdę ogromną renomą. Przecież jeżeli to Kościół zniszczyłby wszystkie informacje na temat Wielkiej Lechii, to dlaczego Wincenty Kadłubek zamieszczałby takie informacje w swoich kronikach? No ale teraz powstaje drugie pytanie. Skoro Wincenty Kadłubek zamieszczał takie informacje w swoich kronikach, to skąd wiemy, że to nieprawda? Ano stąd, że średniowieczni i późniejsi trochę kronikarze mieli pewien styl, w którym pisali. I fantazjowanie oraz mocne podkoloryzowanie historii i wydarzeń było po prostu na topie. Było to modne, tak się robiło i tak pisali wszyscy. I wiemy to chociażby stąd, że mamy możliwość porównywania wielu różnych źródeł pisanych, zestawiania ich razem i odkrywania tego, o czym one nam mówią, co się w nich pokrywa, a co niekoniecznie. Kolejna rzecz, która nam mówi, że Wielka Lechia nie mogła istnieć, a na pewno nie w takiej formie, w jakiej ona jest przedstawiana przez jej zwolenników i autorów książek na ten temat, jest taka, że ci rzeczeni autorzy odnoszą się na przykład do kroniki Prokosza, którą odnaleziono w dziewiętnastym wieku. I właściwie od razu jeszcze w tym dziewiętnastym wieku dowiedziono, że jest to falsyfikat, podróbka, że ktoś prawdopodobnie albo chciał zrobić żart, albo chciał mieć dowód na swoje badania i po prostu wytworzył taką kronikę. I co ważne, to udowodniono właściwie zaraz po tym, jak tęże kronikę odnaleziono. Wiemy więc dzisiaj, że jest to całkowita ściema, a mimo to jest ten tekst, jest to źródło przedstawiane wciąż jako materiał dowodowy na istnienie Wielkiej Lechii. Kolejna rzecz, która jest też problematyczna i która pojawia się w tych teoriach, to mapy. A mianowicie, nawet współczesne nam dzisiejsze mapy z informacją o okresie, jaki przedstawiają, są traktowane przez wielu zwolenników Wielkiej Lechii jako mapy historyczne właśnie z tego okresu. I zwolennicy Wielkiej Lechii wyszukują słów podobnie brzmiących, które mogliby wykorzystać jako dowód do tego, że tak, była Wielka Lechia, po czym też te mapy często fałszują. Jedna z takich najpopularniejszych map to ewidentne fałszerstwo. Łatwo to stwierdzić. Jest to mapa Europy z uwzględnieniem kawałka Azji i Afryki i na niebiesko jest tam zaznaczony obszar Wielkiej Lechii. Ten obszar sięga aż po Syberię, zahacza o Azję i nawet kawałek Afryki, ale to, co nam rzuca się w oczy, to że na tym niebieskim terenie nie ma zaznaczonych żadnych miejscowości, miast, grodów, niczego. No, skoro było to takie wielkie mocarstwo i skoro inne państwa mają tam zaznaczone jakieś miejscowości, no to w Wielkiej Lechii nie było żadnego miasta? Niemożliwe. No i na tym właśnie polega cały ten fenomen Wielkiej Lechii. Widać bardzo wyraźnie, że te ich informacje, które są podawane, one nie mają racji bytu, są fałszywe, są wymyślone i żerują bardzo często na naiwności osób, które je czytają, a także na tym, że one są po prostu bardzo ciekawe tego, jak wyglądała przeszłość, jak wyglądała historia ich narodu.
Niestety, niepokojące jest to, że one coraz bardziej wchodzą do mainstreamu, a autorzy książek o Wielkiej Lechii postulują wprowadzanie tej teorii do podręczników na przykład. Teraz pewnie też zastanawiacie się, dlaczego nie używam nazwisk i tylko mówię o autorach, zwolennikach. No właśnie po to, żeby za bardzo nie propagować tych bzdur. Jeżeli będziecie zainteresowani tymi tematami i tymi teoriami, to bez problemu je odnajdziecie. W tych teoriach o Wielkiej Lechii pojawia się jeszcze jedno zagrożenie, a mianowicie zagrożenie rasizmem i nacjonalizmem. Dlatego, że oprócz oczywiście tego udowadniania wielkości Polaków, jest tam jeszcze jeden wątek, wątek genetyczny. Zwolennicy Wielkiej Lechii starają się w genetyczny sposób udowodnić wyższość narodu polskiego, bądź też mówiąc ogólnie Słowian wszystkich, nad innymi narodami, nad innymi grupami etnicznymi. Jest to bardzo niebezpieczny trend, może to doprowadzić do wielu niebezpiecznych sytuacji i do wielu zagrożeń. Dlatego oczywiście najłatwiej byłoby Wielką Lechię wyśmiać, natomiast nie należy tego robić. Raczej trzeba byłoby się skupić na tym, żeby propagować rzetelną wiedzę. A ponieważ ja chcę propagować rzetelną wiedzę, to w przyszłym tygodniu nadal będziemy drążyć temat Wielkiej Lechii. Tylko że nie będę Wam o niej opowiadać ja, a mój gość Artur Wójcik, który napisał książkę pod tytułem Fantazmat Wielkiej Lechii. Mam dla Was także prezent. Dwa egzemplarze tej książki. Będzie je można zdobyć na profilach SłowiańskoŚci w mediach społecznościowych, jedną na Facebooku, a jedną na Instagramie. Dlatego zachęcam Was bardzo do tego, żebyście w niedzielę śledzili oba te profile, bo tam pojawi się informacja, co należy zrobić, żeby taką książkę zdobyć. I myślę, że mogę Wam już teraz powiedzieć, że książki będą też podpisane przez autora, więc tym bardziej fajnie. W opisie do podcastu, jak zawsze, podrzucę Wam teksty, które warto przeczytać. Tym razem będą to także blogi, nie tylko książki, które bardzo dokładnie rozprawiają się z kwestią Wielkiej Lechii i w sposób bardzo merytoryczny i rzetelny punktują wady i błędne założenia, które stoją u podstaw tej teorii. Warto na nie spojrzeć, warto też je śledzić. Niestety zwykłemu czytelnikowi trudno jest czasami ocenić, czy ta teoria, z którą się właśnie spotkał, ona jest prawdziwa, czy opiera się na właściwych przesłankach, czy może na fałszywych, a może cała jest fałszerstwem. Dlatego właśnie autorzy tych blogów pokazują tak naprawdę wszystkie najważniejsze informacje, które ułatwią nam rozumienie pewnych rzeczy i też samodzielną weryfikację danych. Serdecznie Was zachęcam do tego, żebyście śledzili takie blogi jak chociażby Sigillum Authenticum, Mitologię Współczesną czy Historyczne Bzdury, ponieważ tam oprócz tego, że dana informacja jest wskazana jako fałszywa, to jest również wytłumaczone, na czym polegają błędy w takim jej rozumieniu. Wiadomo, fajnie byłoby wiedzieć już wszystko na temat przeszłości i na temat Słowian, i na temat Piastów i w ogóle tego, jak doszło do powstania Polski, no ale niestety musimy się opierać tak naprawdę na tym, co jesteśmy w stanie zweryfikować, na tym, co przynosi nam nauka i na tym, co jest w jakiś sposób potwierdzone. No pozostaje nam mieć nadzieję, że wskutek rozwoju techniki i nauki będziemy tych informacji potrafili wyciągnąć nawet z takiego niewielkiego materiału źródłowego Jak najwięcej. I tego właśnie nam życzę i sobie, i Wam zresztą też. No my słyszymy się za tydzień. Pamiętajcie o niedzielnym konkursie. Do usłyszenia. Cześć.